Walki, bitwy i epickie pojedynki. Te wszystkie rzeczy możemy spotkać w bajkach czy kreskówkach, ale oni zawsze unikają widoku krwi. A przynajmniej tak mogłoby się wydawać. Dzisiaj znalazłem dla was bajki, w których krew występuje i naprawdę zdziwicie się, co to za produkcje. Z pewnością kojarzycie film Odlot. Opowiada on o przygodach harcerza ze starszym panem, ale to historia miłości zawarta w tym filmie najbardziej mnie poruszyła. Kilkuminutowa scena opowiadająca o zakochanej parze od momentu poznania się aż do śmierci partnerki mocno chwyciła mnie za serce. W tym właśnie filmie widzimy, jak pies bierze bardzo duży rozbieg i skacze w stronę balonu i łapie za nogę inne zwierzę. Gdy oglądałem ten film, nie miałem pojęcia, że w tej scenie możemy zobaczyć krew. A jednak noga ptaka jest ewidentnie zakrwawiona. To jednak nie pierwszy raz, kiedy w odlocie możemy zobaczyć krew. Już w jednej z pierwszych scen widzieliśmy jej całe mnóstwo. Chodzi o moment, gdy dziadka poniosły emocje i zrobił on krzywdę drugiej osobie, a wtedy polało się całkiem dużo krwi. Na pewno oglądaliście Gdzie jest Nemo i kojarzycie rekina o imieniu Bruce. Co do rekinów, wiedzieliście, że mogą one wyczuć krew z odległości całego kilometra? Całkiem spory zasięg, co? Ten rekin nie potrzebował jednak wąchać tak daleko, bo w tej bajce krew pojawiła się tuż pod jego nosem, powodując sporą zmianę w jego zachowaniu. Przejdźmy teraz do Iniemamocnych. Założę się, że nie kojarzycie sceny z krwią w tej bajce. Wcale się nie dziwię, bo jest ona bardzo ciężka do zauważenia. Gdy pan Iniemamocny walczy z Omnidroidem, zostaje zraniony w ramię. Możemy wtedy dosłownie na część sekundy ujrzeć zakrwawioną ranę. Mamy więc krew Iniemamocnych, ale czy znajdziemy ją także w epoce lodowcowej? Jeżeli oglądaliście trzecią część epoki, to z pewnością kojarzycie dinozaura Rudiego. W momencie, gdy zostaje on pokonany przez Baka, na jego pysku możemy zobaczyć krew. To prawda, jest ona nieco wysuszona, ale to nadal krew. Przejdźmy teraz do klasyków. Tarzan to człowiek, który został wychowany przez małpy i żyje w zgodzie z naturą. Na swojej drodze napotyka wiele niebezpieczeństw, takich jak ten tygrys. Gdy zostaje przez niego zaatakowany, broni się swoją dzidą i zostawia na nim ładny ślad. A jeżeli uważasz, że w przedstawionych filmach nie było tak dużo krwi, to zerknij na ten materiał. Po jego obejrzeniu będziesz miał jej podziurki w nosie.